Czy wiesz, że chcąc kogoś zaskoczyć upominkiem, możesz być ekologiczny, tradycyjny i nowoczesny naraz? Do tego wywołać emocje, poprzez które trafisz ze swoim przekazem do serc i umysłów odbiorców? Spójrz, gdzie wzrok nie sięga. Tam, gdzie kończą się granice druku, zaczynają się nowoczesne możliwości. Poznaj pudełko o kształcie Polski z technologią rozszerzonej rzeczywistości. Polski pomysł, design i produkcja. Wartość pudełka to to, jak wciąga w Twoją opowieść i komunikuje, angażując wszystkie zmysły. Zapakuj je, obrenduj, a jego tekturowe ściany zamień w ekran, na którym pokażesz dowolne zdjęcia i filmy. Ożyją, gdy tylko skieruje się na nie ekran smartfona. <laughs> Tak, w kieszeni posiadasz klucz do rozszerzonej rzeczywistości, która zaskakuje. Zobacz możliwości. Wyobraź sobie jakieś wydarzenie w Twojej branży. Pudełko może być na nie zaproszeniem, stać się źródłem informacji dla uczestników, wyjątkowym upominkiem z próbkami czy rekwizytem gry eventowej. W otoczeniu dzieci daje się kolorować i bawić. Po skończonej imprezie staje się miłą pamiątką tamtych wrażeń. A R sprawi, że na każdą okoliczność będziesz mógł przekazywać informacje w formie zdjęć i filmów. Sukces to kreatywne wykorzystanie naszego kształtu i technologii w odpowiedzi na Twoją potrzebę. Szukasz spersonalizowanego upominku, narzędzia sprytnej edukacji lub kanału promocji Twojego produktu? Dobierz treści na pudełku, właściwy wsad oraz zdecyduj, co przekażesz w rozszerzonej rzeczywistości poprzez naszą aplikację na smartfony. Dylematy rozstrzygnij z nami. Czujesz już, że chcesz użyć potencjału zawartości naszego pudełka, ale nie masz jeszcze pomysłu? Podążaj śladem naszych klientów kompleksowo wspartych od idei, przez wykonanie, aż po sam projekt A R. Pudełko żyje, dosłownie i w przenośni. W aplikacji A R ożywa, ale w rzeczywistości po prostu długo służy. Dlatego odświeża wspomnienia, dostarcza informacje, bawi i uczy. Poprzez narodowy charakter ma wydźwięk symboliczny i bardzo praktyczny. Jest ekologiczne, mobilne i lekkie. Skrywa niejedną tajemnicę wartą poznania. Pudełko o kształcie Polski z wykorzystaniem rozszerzonej rzeczywistości to platforma do osiągania Twoich celów. Sprawdź, w jaki sposób możesz to zastosować u siebie i zadzwoń pięćset jeden siedemset jedenaście sześćset sześćdziesiąt trzy.